Dom Polonii w Pułtusku, hotel, zamek od ponad trzydziestu lat jest miejscem pracy wielu hotelarzy, gastronomów, ale również miejsce nauki zawodu. Dlatego kładziemy duży nacisk na to, by nie tylko czynić usługi w zakresie hotelarstwa, gastronomii, ale też żeby uczyć młodych adeptów tego trudnego, ale bardzo ciekawego zawodu, jakim jest zawód hotelarza i zawód gastronoma. Dziś szczególnie chciałbym zachęcić przyszłych uczniów zespołu szkół w Jadowie, które od ponad roku współpracuje z Domem Polonii w Pułtusku w bardzo ścisły sposób. To tutaj odbywają się zajęcia praktyczne w kuchni Domu Polonii, w hotelu dla hotelarzy. Z naszego hotelu spośród tych trzydziestu lat pracy wywodzą się szefowie kuchni, dyrektorzy hoteli, kierownicy gastronomii, więc można tutaj naprawdę nauczyć się dobrego fachu, dobrego zawodu i być, mieć satysfakcję z pracy w, w hotelarstwie. Zachęcam bardzo gorąco do nauki o profilu hotelarskim, gastronomicznym. Pułtuski Zamek stwarza godne warunki nauki w tym zawodzie i też daje szansę w przyszłości pracy w branży hotelarskiej, gastronomicznej. Serdecznie zapraszamy do zespołu szkół w Jadowie, do nauki zawodów hotelarza i gastronoma.